No, tak, tak. Już kombinują. Kurwa. Jajcarze jebani. Koncertu się zachciało. W dupę palec. Kurwa, spać nie można, do roboty jutro mam. Co prawda niedziela jutro, ale no. Roboty też nie mam. A jakbym miał, to... Jakbym chciał, to bym miał. A tu kurwa co? No, tylko dreszcze, kurwa. Napierdalają. W bębny. Ta suka ryja drze. Koncerta sobie zrobili. Chuje moje dzikie węże, kurwa. No? Sami słyszycie, kurwa. Pojebani ludzie. Co prawda niedawno sam tam byłem, ale no. Ludzie mnie wkurwili i poszedłem stamtąd. A teraz co, kurwa? Kilka kilometrów, kurwa, dalej? Chałupa? A to kurwa co? Słychać. No. Dobra, zaraz okno się pozamyka. Może jakoś zasnę. Dobra. Kończymy. Nara.